Z tej strony Olek i różne gry. Dzisiaj gramy w Minecrafta. I no, jak widzicie, no wszystko jest normalnie, ale dzisiaj nie będę grał sam, tylko z moim kuzynem, Ksawerym.
K Sovery joined the game.
Cześć! O, to właśnie on.
Zaczekaj mi jeszcze na mnie kamerkę, to coś pokażę.
I teraz właśnie tak sobie na przykład zatańczę, nie wiem jak.
Ej, miej jeszcze na mnie kamerkę.
No mam.
Patrzcie jeszcze na mnie.
Patrzę się.
Patrzcie widzowie na to.
Dobra, pokazuj mi, co jest w skrzyni. Biorę to, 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 chlebo, to, potyki. I to wszystko, co ja chcę. O, moja siekierka.
Jak coś, to ja biorę drzewa.
Dobra, to możesz wziąć.
Sadzonki.
Dobra. Pora zabić pierwszą owieczkę.
Będę atakował rybą. O, świnia! Świnia mnie atakuje, zachomikuje mnie na śmierć.
Uspokój się.
Wow, tu bardzo ładuje świni. O. Halo, gdzie ty jesteś?
W kopalni.
Hm? Kraken. W jakiej kopalni? Bo ja nie widzę twojego niku.
Teleportuję cię.
Teleported K Sovery to a leak.
Cicho bądź. Jak coś od razu wam mówię, to nie jest prawdziwy Minecraft. Proszę tylko, że to jest taka niby podróbka, ale i tak to jest wszystko z prawdziwego Minecrafta XD. Dobra, tam jest wyjście.
Zaczekasz?
Cyk. A co jeżeli tutaj byłyby diaksy?
To jest hard?
Nie, jest normal. I wchodzimy z drugiej strony.
A wiesz, że tutaj właśnie... Nie, ja tutaj nie byłem.
Owce!
Ja zajmuję czarną.
Nie mam pełną.
Ja mam już dwie.
A ja mam jedną czarną.
O, kolejna biała. Będę miał już na łóżeczko.
Ale czarnych nie mogę znaleźć. Ej, no zaczekaj, ziomek. Miau, miau, jestem Natsu.
Ale widzowie nie znają jeszcze Natsu.
A tak, ja o tym nie wiedziałem.
Nie wiem, może kiedyś wam pokażemy, kim jest tak naprawdę Natsu.
Kotem. Ale może nagramy filmik jak taki śmieszny filmik, gdzie na przykład Natsu łapie tą rybę.
Mam jakiegoś laga. O Jezu. Miałem rację.
Jagody to dla lisów.
Miałem rację, że mam jakiegoś potężnego laga. Skrra!
Pa, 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 pa.
Kopalnia!
To gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Prawie mnie jagody zabiły. A widziałem twój nick.
To co, że widziałeś mój nick? Dupa.
No nic nie ma.
No.
Okej, na razie tylko trochę mamy odkryte.
No właśnie, po tego mamy startową mapę. Nie wiem, ja bym szedł w tamtym kierunku.
Idziemy w stronę rzeki.
No. Nie, to nie będzie ciekawe.
Jagody.
No.
Gdzie ty jesteś? A tu. Coś to na razie nie zdobyłem.
Mhm. 180. Nie. Są też wilki.
A tak jakbyśmy znaleźli wioskę.
Wilki! Stado wilków! Uważajmy. Dlaczego one chałczą jak psy?
No
Ale lepiej nie można psów. Ale można znaleźć wilki. A ja się boję psów i wilków, bo jestem kotem.
ale ja mam laga.
Ja!
Nie wygłupiaj się. Ja mam laga.
Wypchnąłeś mnie!
A ja w ogóle jeść nie mogę. Nie good. Bardzo się mi zbagowało. Oh yeah, baby.
Co?
Nie, nie. Kurna, nie ma tutaj nic.
Ale duża kopalnia. Tam jest może coś. Żelazo! Nie topesz!
Nie dobra.
Tutaj jest żelazo.
Witam. Witam moje skromne... Nej.
Kopalni?
Moje skromne... Czemu świnia chrumknęła?
A ja już wiem, co jest dalej. Tam jest lawa. Tam jest lawa. Pokażę ci nawet.
Lawa? Lawa?
No. Chodź. Tam jest lawa.
Ile, ile, ile? Gdzie?
Prank. Tu nie było lawy.
No. Ten gówniarzu jeden ty. A wiesz, że przez to byśmy mogli od razu iść do Netheru? A idę gdzieś w świat.
No teleportuj mnie od siebie. Ale wilczek.
Jadłem to.
Tam jest ten mały wilczek.
Od razu wam mówię, nie uważajcie to za cheaty. Po prostu ja to robię, żeby umajczyć trochę gierkę i nie... I żebyście co... Ale przecież widzisz mnie na mapie. O, siema. Mam 7 jagódek, chodźcie.
Bierę na mapie
Siema, siema tego liseł. Co tam u ciebie? Dobra.
A to tylko tamto.
Cina! Ja się na
Widzę cię, siema Lisy. No zaczekaj!
Cinę cukrową.
No i żareła. A, mam.
Czy jak...
38 żareła.
Wioska! Wioska na horyzoncie!
A jak gdzieś pójdziesz, to musisz mnie teleportować.
Nie.
Tak. Rozładował mi się tablet!
No to czemu krzyczysz? Czemu krzyczysz mi na odcinku? No i Ksawery. No i muszę kończyć odcinek i nie mogę go wysłać.
Left the game.
Dziękuję ci.